Czy Twoja firma może działać jeszcze sprawniej? Każda firma dąży do rozwoju, uzyskania stabilności finansowej, pozyskiwania coraz większej liczby klientów, a w efekcie coraz większych przychodów. Jest jednak ciemna strona tego rozwoju. Coraz więcej procesów wewnętrznych, pracowników, dokumentacji, korespondencji, papierów i coraz bardziej rozbudowana struktura organizacyjna. Tym samym zaczynają powstawać tak zwane wąskie gardła, przez które pojawiają się opóźnienia w projektach, rosną koszty, a w pośpiechu coraz łatwiej o pomyłki. Rozwiązaniem może być wdrożenie elektronicznego obiegu dokumentów w Twojej firmie. Cyfryzacja zautomatyzuje codzienne czynności, podniesie efektywność, zwiększy dynamikę działania firmy, zabezpieczy dane, a co najważniejsze, wyeliminuje zużycie papieru, pozwoli działać Twojej firmie sprawniej, a nawet sprawi, że zaoszczędzisz kolejne pieniądze. Jedna z firm, w której działa nasz system, wyliczyła, że dzięki samemu ograniczeniu czasu na procesy administracyjne zyskała 100 tysięcy złotych rocznie. Skontaktuj się z nami, a wspólnie ustalimy, jak możemy usprawnić działanie Twojej firmy. Do zobaczenia!
Aplitt Human Face of IT.